Po sześćdziesięciu pięciu latach mordu sądowego na trzech komandorach, którzy w zasadzie, i o tym trzeba pamiętać, są takim symbolem innych, których zamordowano, męczono, dręczono we więzieniach. Teraz nastąpi taki historyczny punkt, symboliczny jednocześnie punkt dla wszystkich, którzy zostali potraktowani w sposób haniebny w tych czasach. I ci, którzy bronili polskiego wybrzeża w trzydziestym dziewiątym roku i którzy budowali polską marynarkę po wojnie, wrócą na to wybrzeże z honorami.
To jest dla rodziny bardzo trudny dzień, ale jednocześnie dzień pełen chwały. I dzień pełen spokoju, że dożyli tego pięknego momentu, że mogą po prostu brać udział właśnie w pogrzebie. I że znają to miejsce i że mogą tutaj przyjechać, prawda, na miejsce pochówku, na cmentarz, mogą zapalić świeczkę, mogą się pomodlić. Także jest to trudny dzień, ale też dzień pełen chwały i dzięki Panu Bogu, że, że do takiego dnia nas wszystkich jak gdyby tutaj doprowadził.
Pan komandor Stanisław Mieszkowski, pan komandor Jerzy Staniewicz, pan komandor porucznik Zbigniew Przybyszewski. To byli wybitni oficerowie marynarki wojennej drugiej Rzeczypospolitej, dowódcy okrętów wojennych R P.
Uroczystą żałobną mszę świętą w pierwszym dniu pogrzebowych celebracji sprawujemy tu, w helskim kościele, w miejscu na półwyspie, który jest symbolem ich walki o wolność naszej ojczyzny podczas wojny obronnej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Ich drogi były różne, Tak jak oni sami różnili się między sobą. Mieli ze sobą także wiele wspólnego. Wchodzili w dorosłość, gdy po latach zaborów odradzała się niepodległa Polska. Połączyły ich morze i miłość ojczyzny. Wszyscy trzej byli absolwentami oficerskiej Szkoły Marynarki Wojennej w Toruniu. A w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku byli obrońcami polskiego wybrzeża. Byli obrońcami Helu. Po jego kapitulacji dostali się do niewoli. Wojnę spędzili w niemieckich, jenieckich obozach. A po jej zakończeniu nie wyobrażali sobie życia na obczyźnie, dlatego powrócili.
Oni nawet nie planowali służby w tej marynarce powojennej, w marynarce Dominium Sowieckiego w Polsce. Wiem od syna komandora Mieszkowskiego, doktora Witolda Mieszkowskiego, że jego ojciec po wyjściu z Oflagu zamierzał zbudować fabrykę zabawek dla dzieci. Jakoś nie wyobrażał sobie siebie w tej marynarce ludowej, jak komuniści mówili.
Zdawać by się mogło, że wreszcie zajaśniała jutrzenka wolności. Była nadzieja, że ludzie otrzą ze swych oczu wojenne łzy.
Tu się zaczyna operacja specjalna komunistów. Oni podchodzą pod takich ludzi jak Mieszkowski, Staniewicz i inni i przekonują ich, proszę panów, tu do Gdyni, nad Polskie Morze przybywają młodzi Polacy gdzieś z drugiego końca, z Rzeszowa, z Tarnowa, z Krakowa. Marzą o wielkiej przygodzie, chcą być marynarzami, chcą służyć Polsce. Panowie jesteście dla nich wzorami, jesteście żywymi legendami. Panowie nie mogą zrezygnować ze służby. I oni dają się przekonać. Oni idą do tej służby w tej sowieckiej marynarce, y, kierowanej przez sowieckich oficerów, z tą myślą, że będą potrzebni tej polskiej młodzieży, tym młodym marynarzom. Jakżeż bardzo się pomylili. Operacja specjalna, chodziło o to, żeby ich przyciągnąć, żeby przyciągnąć innych oficerów, żeby ich po prostu namierzyć.
Liczyli na to, że kiedyś w Polsce zajdą zmiany. Tymczasem ich nadzieje okazały się płonne, a na upragnioną wolność przyszło nam poczekać jeszcze długie lata.
A ich marzenia zawiodły ich niestety do piwnic mokotowskiego więzienia.
Kilka lat później pan komandor Mieszkowski wychodzi z psem na spacer i już nie wraca do domu. Jest aresztowany przez informację wojskową.
Aresztowania trwały od jesieni pięćdziesiątego roku do grudnia pięćdziesiątego pierwszego roku.
Informacja wojskowa nazywana była wtedy U B do kwadratu. To byli najwięksi bandyci, jakich ziemia wtedy nosiła. To byli specjaliści sowieccy od łamania ludzi, od wymuszania zeznań, doświadczeni zbrodniarze. Spisek komandorów to jest określenie propagandy komunistycznej.
Spisek komandorów to jest taka, taka obiegowa, popularna nazwa procesu wyższych oficerów marynarki wojennej, który miał miejsce w latem tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku.
Zarzucono im rzekome szpiegostwo i dywersję. Jednak zarzuty, które im postawiono, były w całości sfabrykowane.
My dzisiaj wiemy, że nie było żadnego spisku. Rzecz zupełnie absurdalna. My wiemy, że oni nie byli szpiegami.
Proces, który stał się ich udziałem, który przeszedł do historii pod nazwą procesu komandorów, był częścią znacznie obszerniej nakreślonej akcji pacyfikowania powojennego Wojska Polskiego. I w wyniku owego szaleństwa życie straciło dziewiętnastu oficerów polskiej armii, w tym trzech naszych żegnanych bohaterów. Winą paradoksalnie stał się ich patriotyzm i umiłowanie biało-czerwonej bandery.
Wystarczyło być wykształconym Polakiem po wojnie, żeby wzbudzić podejrzenie, ponieważ bolszewicy stosowali zasadę, że najbardziej podejrzane są te środowiska, które otrzymały wykształ- wykształcenie i zostały uformowane w niepodległej Polsce.
No oni po prostu nie pasowali. Byli tak zwanymi oficerami sanacyjnymi, burżuazyjnymi. Wszędzie widziano wroga, a przede wszystkim właśnie w tego typu osobach, takich oficerach, którzy mogli spowodować jakby zachwianie pewnej idei, która była zapoczątkowana poprzez stalinizm, poprzez marszałka Rokossowskiego, poprzez Bolesława Bieruta, czyli jakby takie przedłużenie władzy sowieckiej w naszym kraju. Oni byli nie tyle niebezpieczni, co niewygodni.
Nie byli swoi i nie pasowali do koncepcji stalinowskiej, komunistycznej, powojennej Polski.
Sowieci liczą na to, że jeśli wymordują lub zneutralizują wykształconych Polaków z tego pokolenia urodzonego na początku wieku, z pokolenia właśnie panów komandorów, to będzie można Polskę zniewolić. Oni chcieli wychować nowego człowieka, zacząć wychowanie młodego Polaka od pioniera i przekonać go, że to jest najlepszy ustrój na świecie. I to było śmiertelne niebezpieczeństwo dla Polski. Dlatego my nieustannie musimy o tym mówić, bo wielu ludzi w Polsce nie rozumie znaczenia ofiary żołnierzy wyklętych, a także ofiary życia takich ludzi jak panowie komandorowie, którzy bez broni w ręku świadczyli o tej prawdziwej Polsce. Mówił mi doktor Witold Mieszkowski, syn komandora Stanisława Mieszkowskiego, że kiedyś podszedł do niego stary człowiek, marynarz, i powiedział, czy pan wie, dlaczego zamordowano pana ojca i innych komandorów? I patrząc mu w oczy powiedział, bo proszę pana, bo my jako marynarze waliliśmy obcasami przed nimi, stawaliśmy wyprężeni jak struny na baczność, kiedy oni przechodzili. To my wiedzieliśmy, że przechodzi polski oficer, a nie jakiś Sowieta z jakiegoś tam awansu społecznego, jakaś, za przeproszeniem, łachudra, jakiś politruk sowiecki. Myśmy wiedzieli, że to są prawdziwi Polacy, że to są nasi oficerowie, że oni dowodzili okrętami wojennej Rzeczypospolitej Polskiej. I za każdym razem widzieliśmy, że ci, że ci Sowieci zgrzytają zębami, bo myśmy ich lekceważyli. Myśmy wiedzieli, że oni są niewiele warci. Więc może za to też umierali panowie komandorowie, że byli po prostu rzeczywiście wzorcami osobowymi dla tych młodych marynarzy. Trzeba ich było zabić, bo te wzorce osobowe nie pasowały do wzorców propagowanych przez komunistów sowieckich. Bo ten pan komandor Mieszkowski nie pasował do obrazu sowieckiego oficera.
Musimy pamiętać, że w Ludowe Wojsko Polskie, armia stanowiła jeden, czy miała stanowić w zamyśle komunistów jeden, jedną z podpór systemu, czyli oprócz aparatu represji tak zwanego cywilnego Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego, Ludowe Wojsko Polskie miało być taką drugą, drugą podporą trwałości systemu komunistycznego w Polsce.
Najważniejszą wartością, którą oni reprezentowali, był honor oficera Wojska Polskiego, honor oficera marynarki wojennej. Sowieci rozpoczęli degrengoladę Wojska Polskiego od wyszydzania, wyśmiewania pojęcia honoru. Że honor to jest coś archaicznego, staroświeckiego. Oficer bolszewicki, Sowieta, rasowy, nie kieruje się z ża- żadnym honorem. On się kieruje y, posłuszeństwem. Sowieci żądali wierności ideologii. Nasi oficerowie wiedzieli, że pierwszą po Bogu miłością jest Polska. Więc tacy ludzie nie pasowali do Polski sowieckiej. Kiedy już y, Sowieci uznali, że nie są potrzebni, postanowili ich po prostu zabić.
Ci oficerowie byli skazani w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej dwudziestego pierwszego lipca, ostatniego dnia obowiązywania tej nazwy państwa, co ma wymiar symbolu. Dlaczego? Dlatego, że komuniści odcinali się całkowicie od ciągłości historycznej Rzeczpospolitej, tak, zmieniając nazwę państwa, i jednocześnie pozbywając się symboli dawnego świata, tak, tych przedwojennych oficerów. Oni byli skazywani w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej, nie w imieniu P R L, który powstał już na, na, na następny dzień. Wyroki wykonano na Mokotowie w grudniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. dwunastego grudnia komandor Staniewicz, szesnastego komandor Przybyszewski i komandor Mieszkowski. Strzałem w tył głowy.
To nie było rozstrzelanie. To był mord na wzór katyński.
Ciała wrzucono pod osłoną nocy do dziur w ziemi. Tam, gdzie odnalezienie w przyszłości ludzkich szczątków nie wzbudziłoby sensacji, czyli na cmentarzu.
W powojennej Polsce w okresie stalinowskim sprawujący władzę nie tylko pozbawiali niewinne ofiary życia, ale chcieli zabić prawdę o dokonanej zbrodni. Temu miał służyć zakaz wydawania ciał rodzinom pomordowanych. Wmawiali sobie i innym: nie ma ciała, nie ma grobu, a więc nie ma zbrodni. W ten sposób zabijemy także pamięć o ofierze, a niesprawiedliwi sędziowie i więzienni oprawcy unikną sprawiedliwej kary.
Oprawcy niestety nie, nie zostali osądzeni, owszem, zostali w latach, w okresie od, odwilży, tak, polskiego października i tych późniejszych lat zostali zwolnieni z wojska, natomiast nie spotkała ich tak naprawdę żaden proces sądowy, po którym trafiliby do więzienia. Trafili w różne inne miejsca w administracji publicznej, gdzieś się przechowali.
Witold doczekał się jakichś symbolicznych wyroków, rok czy dwa lata w zawieszeniu dla ostatnich żyjących, no ale to przecież kpina ze sprawiedliwości.
Biologia spowodowała to, że my nie wyciągnęliśmy wedle tych oprawców tych należytych kar. My możemy ich piętnować i to robimy. Ta wystawa oczywiście pokazuje nie tylko bohaterów, ale również pokazuje oprawców. My możemy ich piętnować, to jest nasze zadanie na dzisiaj, aby nie zapominać o tych bohaterach, ale pamiętać również o oprawcach.
Poprzez takie działania właśnie edukacyjne I P N-u czy, czy też i marynarki, Muzeum Marynarki Wojennej, gdzieś to będzie w stanie się przebić do szerszej świadomości historycznej społeczeństwa.
Cieszymy się, że możemy tą wystawą rozpropagować tą historię. Dzięki temu mieszkańcy Gdyni, mieszkańcy Pomorza będą mogli zapoznać się z tą, z tą historią, z tą czarną historią, która tak naprawdę zakończyła się niedawno, ponieważ lata pięćdziesiąte, lata sześćdziesiąte, aż do roku osiemdziesiątego dziewiątego, no, Pomorze szczególnie było narażone na różnego rodzaju represje.
Witold powiedział mi, to było pięć lat temu, że jego marzeniem jest nie ta sprawiedliwość, bo ostatecznie najwyższym organem, najwyższą instancją sądową jest Pan Bóg i Pan Bóg ich osądzi. Największym pragnieniem jest, żeby szczątki śmiertelne zostały odnalezione i żeby zostali pochowani tak jak w Polsce, w kraju katolickim chowa się Ludzi chowa się zwłaszcza bohaterów.
Co się stało, że się udało, to jest bardzo dobre pytanie. Dzisiaj mamy rok dwa tysiące siedemnasty. Przez te wszystkie lata robiono wszystko, żeby zadeptać tą pamięć.
My jako rodziny katyńskie i rodziny komandorów zamordowanych nosimy w sercach ten testament właśnie walki o, tej, o tę prawdę, więc ta prawda jak gdyby emanowała najpierw z serc rodzin.
Pan doktor Witold Mieszkowski, on nie czekał z założonymi rękoma. Przepraszam za moje wzruszenie. On poświęcił ponad sześćdziesiąt pięć lat swojego życia po to, żeby prawda ujrzała światło dzienne. On pukał do wszystkich drzwi możliwych. On chodził do prokuratury wojskowej. On chodził do urzędów państwowych z wielką nadzieją, że zostanie ta sprawa, tej sprawie zostanie nadany bieg i, i w końcu ta prawda ujrzy światło dzienne. No niestety, na początku lat dziewięćdziesiątych powiedziano mu w prokuraturze, że to jest jego prywatna sprawa. Nikt nie będzie ekshumował tych ofiar i nie udzielono mu w zasadzie żadnej pomocy.
Nawet po osiemdziesiątym dziewiątym roku też yy, ta prawda była zakłamywana, przemilczana. W dalszym ciągu starano się podtrzymywać, że to byli komandorzy, którzy próbowali pracować na rzecz obcego wywiadu i musiało to dopiero po prostu dojść do jakiejś rzeczywiście zmiany pokoleniowej, żeby można było bardziej aktywnie y, zawalczyć o tę prawdę historyczną, podobnie jak o prawdę historyczną dotyczącą Katynia.
Nadzieja pojawiła się dopiero, kiedy za sprawę zabrał się profesor Krzysztof Szwagrzyk.
dwa tysiące jedenasty, kiedy zostały zapoczątkowane prace na kwaterze E U, na Łączce Warszawskiej, dzięki Instytutowi Pamięci Narodowej, dzięki profesorowi Szwagrzykowi, który kierował tą grupę, grupą poszukiwawczą, e, mogliśmy odnaleźć naszych bohaterów. Myślę, że dobrze, chociaż późno, ale dobrze, że w ogóle doprowadziliśmy do tego, że możemy oddać cześć i chwałę bohaterom września i godnie, godnie ich pochować.
Nigdy nie jest za późno. I czerpię z tego optymizm, że to nie, naprawdę nieważne, że to było tak dawno temu, sześćdziesiąt pięć lat temu. Mówią niektórzy, że poszukiwanie tych szczątków jest bardzo kosztowne, że to nie ma sensu, że to tylko powoduje taki, taki niepokój, że dzieli ludzi. No to jest jeszcze jedno kłamstwo. Właśnie w tym pragnieniu godnego pochowania szczątków naszych bohaterów, w tym przekonaniu, że przeszłość to dziś, tylko cokolwiek dalej, mówiąc słowami Cypriana Kamila Norwida, że Czas to pojęcie względne. Zawsze można wrócić do punktu wyjścia, zawsze można coś naprawić.
Ich uroczystości pogrzebowe są czasem modlitwy o miłosierdzie Boże i nagrodę życia wiecznego za ich świadectwo wierności ideom prawdy, wolności i niepodległości, za ich świadectwo miłości ojczyzny.
Mogą być latarnią, która prowadzi nas wszystkich, którzy czujemy się Polakami, którzy czujemy się patriotami, ku temu, żebyśmy mogli z taką determinacją, jak zajdzie potrzeba, to naszą ojczyznę bronić.
Każdy taki pochówek to jest, moim zdaniem, to jest integracja wolnych Polaków. To jest budowanie dobrej przyszłości. Bo tak jak mówił święty Jan Paweł drugi, nie podcinajcie korzeni, z których wyrastamy. A mówiąc to, kilkakrotnie powtórzył, proszę was, proszę was, nie nakazuję, proszę was, nie podcinajcie korzeni, z których wyrastamy. To są nasze korzenie. Niepodległa Polska, niepodlegli, suwerenni, dumni Polacy, kierujący się honorem. I nikt nam tego nie potrafi już splugawić. Bogu niech będą dzięki.
Panie admirale Stanisławie Mieszkowski, panie admirale Jerzy Staniewicz, panie komandorze Zbigniewie Przybyszewski. Dopiero dziś odbieracie należny wam szacunek i cześć. Powracacie w ten symboliczny sposób na polskie wybrzeże jako bohaterowie. Można powiedzieć, że w jakiejś części również ofiara waszego życia, wasza duma i niezłomność, a także wierność najwyższym wartościom, jakimi są Bóg, honor i ojczyzna, przyniosły upragniony plon, wolną i niepodległą Polskę, która jest naszym udziałem. Niejako wypełniły się wasze marzenia.
Jestem przekonany, że my Polacy rośniemy, że my na naszych wartościach budujemy coś bardzo dobrego. Jestem o tym głęboko przekonany. I myślę, że tak jak w wierszu Adama Asnyka, podnosimy ten gmach. Podnosimy ten gmach polskości, że nie depczemy przeszłości ołtarzy, choć mamy sami najpiękniejsze wznieść. Na nich się jeszcze święty ogień żarzy i miłość ludzka stoi tam na straży i my winniśmy im cześć. Cześć panom komandorom także.